Cześć, tu Piotr. Cieszę się, że mnie znowu słyszycie. No, wiem, że... Przepraszam, jestem ciągle w tej samej serii, co w poprzednim odcinku. Dobra. To ma być nowy odcinek i ma być dobrze. Czyli cześć, tu Piotr. Jak wam leci czas? Bo mi świetnie. Właśnie miałem jeden z najgorszych odcinków. Nie będę o tym mówił. Nawet nie będę o tym mówił. O, właśnie zapomniałem zmienić butów do szkoły. Jak widzicie. Dostałem za to jedynkę, bo nie zmieniłem butów. Ale to nic. To tylko jedynka z matematyki. Za niezmienienie butów. Przecież w każdej szkole tak jest. Dobra, nieważne, to zupełnie nie ma żadnego sensu. Zombie, przydaj się na coś. To jest złodziej, złodzieja zabijesz. I tracisz cały ruch. O ty, tak pogrywasz? Łup. O ty, tak pogrywasz? Łup. Jest, ale walka. Łoch. Świetnie, 12 expa, wojownik. No jeszcze parę takich walk i będziesz templariuszem. Zombie, idź zabij to. Nie, nie zabijesz. Uciekniesz. Albo zginiesz. Coś tam może być silniejszego. Nie. No to pobijesz trochę tego opętanego, czyli raz. I uciekniesz. Przynajmniej uciekł od razu, a nie jeszcze dostając hita. Biegnij, zombie. <laughs> Mamy armię badziewia. No ale co z tego, że armia badziewia? Przynajmniej armia. Szkoda, że nie mam buffów AOE, mógłbym ich wszystkich zbufować i wruszyć na jakąś wielką walkę do tego Utera i w ogóle. No. To by coś miało sens, co? To by coś dało, mam na myśli. O! O! Ciekawe, co zrobiłem przed chwilą. Chyba nie zmieniłem butów. Kurde, dawaj mi artefakt za darmo. Tu, czy to nie zginie? 67, oni są level upnięci, wszyscy 66, 66 i 30, 30, 30, 30, 90. Powinno być ok.
Z radością.
Au. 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 Odporn. I teraz tak, poczekaj. Au. Poczekaj. Dmuchaj. Au. Dawaj. Nieźle! Wow! Okej, nie zabiło tego, więc odcień ginie. Poważnie? A... Bądź przed nim, uszukaj 5 inicjatywy, 5 inicjatywy, 5 inicjatywy, naprawdę no. 5 i... Nie wierzę, naprawdę nie wierzę w nośnika.
Pierwsza walka odcienia spisał się rewelacyjnie. 3 z 4 sparaliżować, to jest jakiś geniusz. Ale nie, nośnik nie zabije łucznika, który może ją zabić. Chociaż no, level upowanie odcienia jest dość przydatne. Wiadomo, że dzięki temu, że zginął więcej jak spędzi dla reszty, bla bla bla, ale przez to muszę wydać miliony. Po prostu miliony złota, żeby jakoś to wskrzesić. Buty. To idź go wskrzesić do miasta. Macz.
Do usług.
Nie ma co tracić ruchu. Masz zwłoki za zwłoki. Uff. No, przeczekaj turę, wyleczymy cię i pójdziesz.
Panie,
To jeszcze pójdziesz zebrać sobie wtedy skrzynkę.
Do usług.
A złodzieja nie ma. Złodzieja nie ma, bo mnie nie stać. Będę musiał się więcej, częściej wyręczać tymi innymi pobocznymi bohaterami. W sumie całkiem przydatne. Gangren. No i to będzie drogie. Dosyć.
Skoro taka twoja wola.
Super. Szkoda, że to mi się nie przyda. No dobra, no bierz to. Kule też możesz. Ej, on ma sporo rzeczy. To sprzedaj. Nie, wiecie co? Te wszystkie różdżki i coś to zostawię mu. Kulę sprzedaj. Żeby jakiś mag ewentualnie mógł tego użyć. Wszystkie zwoje ci dam. No, to ma większy sens. Wiesz co jeszcze? Zróbmy takie armie, jakie były, bo ja chcę, żeby ten widmo było u tego gangrena.
Zgładzić ich.
Aha, mogłem dać rzeczy na sprzedaż, chyba nieważne.
Do usług.
Jak będę potrzebował pieniędzy, to wtedy pójdę. Pójście, zabić to coś. Uciekniesz? Dobrze. Dobra. Dobra, nie ma już ruchu. Pewien zero już. No, za dużo wody, żeby nie było zero. I tu. Prawda, że ty? Świetnie. I zobaczymy teraz pierwszą misję bojową odcienia, walcząc z jednym wrogiem. Ej, ja teraz rozumiem, dlaczego ja chcę chorążego. Znaczy ja mam sztandar zwiększający szansę trafienia. 5% dla odcienia może być kluczowe.
No, to naprawdę ma sens. O matko, o matko. Skąd oni to wszystko mieli? Kolejny eliksir zwiększający inicjatywę. <laughs> Może się na coś przydać. Jeszcze nie wiem na co, ale na coś na pewno. Dobra, tędy. Tędy, czyli skończ turę. Świetnie. Maurezen kolejny. Tu trzeba się udać do tego miasta najpierw. Potem się zajmiemy Maurezenami. To już nie jest dla mnie jakikolwiek problem. Tak, tak. Orki możesz tankować? Nie, nie możesz dwóch orków tankować, więc tak zrób.
Z radością.
Orki biją dokładnie tyle, żeby cię zabić. Czekaj. Bij, no co masz zrobić? Ła. Łup, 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 łup. Ała, dmuchaj. Uff. On może nie ubić tych goblinów. Powiedzmy sobie, że my. Teraz na pewno nie ubiję. Dwóch. No, oczywiście jeden. <laughs> Ale on był sparaliżowany, więc to jeszcze nie jest takie straszne, oczywiście. O. Teraz przydałoby się go sparaliżować, tak poważnie. Inaczej jestem troszeczkę w słabym punkcie. Wow, ale naprawdę to jest... Wow, nie wierzę. Odcień jest... Ten odcień sobie radzi. No teraz już poczekam, nie będę głupi. Buchniesz. Spróbuj sparaliżować. Nie sądzę, by się udało, ale... A, dobra, dobra. Mów dalej, mów dalej. Rozpatrzę twą propozycję. Nie będę czekał na kolejne leczenie. Ono szybko level upuje, to jest w nim świetne. Naprawdę bardzo szybko. Z cienia wychodzi zbir. Przysyłają mnie wilcze cienie. Strzeżcie się, nieumarli. Dziecko, którego szukacie, ma wielu przyjaciół. Jedyna droga jego ucieczki wiedzie na północ. Kiedy mamy ruszyć na północ? Wkrótce. Powiadomimy was, kiedy wyruszy. Wyruszy. To, co mówiłem, więc pewnie nie będę w stanie sprawdzić nawet i połowy tej mapy. Szczególnie, że tak wolno mi poszło. 50., 60. tura bym obstawiał. Coś taka zwykła tura, albo co 5 ewentualnie, albo taka zwykła. W sensie, czyli co 10 taka. Podzielałem 10 na 5. Czyli na 5 po prostu. Co to? Zombie.
No to mam te zombiaczki do spowalniania ewentualnych pościgów, ale tak czy siak to nie jest jakieś skuteczne. Dobra.
Do usług zgładzić ich.
Dobra. Ale to właściwie tak się całkiem nieźle sprowadza, bo na razie nie musimy budować dużo budynków, więc mamy pieniądze na leczenie, więc możemy używać pieniędzy na leczenie, a potem będziemy mieli bohatera, który sam będzie się leczył, więc nie będzie trzeba, więc będziemy mieli więcej pieniędzy na budowanie. Więc to jest całkiem niezłe. Myślę, że tam można sprawdzić teraz, co tam się skryje. Co za skarby tam są i tak dalej. Tych nie będę już leczył, to jest ledwo co. Ledwo co, ledwo co. Nie wiem, co on robi tym czymś. Pewnie się przestraszył tego nośnika i uciekł, a potem wrócił, bo się odstraszył. Czy coś takiego.
Z radością.
Nie odstraszył, tylko odprzestraszył. To już nie będzie taka straszna walka, bo nie mają tego pancerza miastowego. Piękna rzecz. Nawet nie są level upnięci. To ciekawe. Nieźle! Strasznie mi się podoba animacja ta na ziemi. Ten taki znaczek na ziemi, co się pojawia i też jak ona to robi, że się tak, że zamyka, zakrywa sobie oczy ręką. Takie. I w sumie to ma sens, bo ona to robi trochę na ślepo, bo nie trafia często. Więc to jest tak śmiesznie zrobione. Ty poczekaj, bo smok może dobić. To jest smok zagłady, tak? Przydałby się śmierci. On już mocno pije. 55 na wszystkich to jest dobre. No ten jest jeszcze taki średni. Upsi. Nie, w ogóle mnie to nie denerwuje, bo to jest normalne. Ja się spodziewam, że się nie trafi. Jak go walnę, to nie zabiję na pewno. Teraz czy on już bił w tej turze? Tak. A jak nie, a jak się zablokuje, to on może. A nie, on już nie bił, jeszcze nie bił. Dobra, to spokojnie. To mogłem bić. Ale dobra, na wszelki wypadek. Wiecie, różne rzeczy się mogą zdarzyć, chybienia i tak dalej. Oho, kolejny jakiś zwój, tutaj jakieś zombiaczki. Zobaczymy, co tam będzie. Wami nie bardzo chcę się ruszać. No dobra, może nie będę aż takim leniuchem i sprzedam to wszystko. Co mam sprzedać? Hops, hops, hops. No to mało w sumie.
Zgładzić ich.
100. 80.
Do usług.
Co ty tu masz? Błyskawica, słabość. Mam to. Różdżka gromu. Zawsze coś na użycie many życia, którą sobie tutaj już zarabiam ładnie 50 na dzień. Właśnie, a propos zarabiania. Przecież już mamy tyle pieniędzy. Nie będę takim chamem. No najlepsze to jest rózgaczka z wilkołakiem, ale to jest drogie. Żeby 1300 wydawać.
Na rózgaczkę jedną. O, to jest złotko. No w sumie złoto na razie jest mało przydatne. Jeszcze nie jest takie przydatne.
Taka twoja wola.
Tam są moje potki jakieś. W sumie mogę się już wybrać nimi tutaj.
Taka twoja
O, tu jest przejście w sumie. Ta, nimi już się tutaj udam na przejście. Takie bardziej graniczne. Czy coś.
Zgładzić ich.
No to ma większy sens mieć ich tutaj. Bo tutaj mogą coś bronić, tam to są za daleko, żeby bronić miasta głównego, tutaj przejścia. No jest fajne, że jest tylko taki mały przesmyk. Można w nim mas tych zombiaków nastawać i przez nich nikt nie przejdzie. W ciągu dwóch tur. Będą siedzieć i stękać. Smoczki. Muszę sprawdzić, jakim mistrzem oni są. Strzelam, że wojowników. O, tu jest jakieś przejście. Boję się. Złodziej. Sprawdzić rózgaczkę. I patrzymy, co tam jest. Dojdziesz do tej rózgaczki.
Jakie masz życzenie, panie?
Aha, wiem, co zrobić.
Opisana śmierć.
Wiem, co zrobić. To zaraz zobaczycie zaawansowane Playsy Disciples.
Poznają smak cierpienia.
Po prostu to aż wam gęba wam opadnie. Zobaczycie, co to będzie. Co to będzie. Co to będzie. Patrzcie na to. Patrzcie na to. Patrzcie na to. I pam. Przesuwa się, więc mam zasięg.
Jakie masz życzenie, panie?
Widzicie? To się nazywa place. <laughs> Wyślij szpiega. Świetnie. Dwie wiedźmy. I dwóch antypaladynów. Jest trochę straszne. Jakbym miał tę manę runiczną, ale nie mam. Ciągle. Śmiercionośna burza. Śmiercionośna burza. Śmiercionośna burza. Śmiercionośna burza. No dobra, pójdziemy. Jak to się mówi, raz koza wylądowała w symulatorze i wszyscy ją zabijali. Co? Raz kozie śmierć mam na myśli. <clears throat> Chyba się czymś zakrztusiłem. Śmiercionośna burza. Czy lepiej kamienny...
Nie mam żadnych więcej debuffów. Pancerze nie mają tam gargulców, więc nie. Okej. W sumie ma na piekiel. Aha, to ma taki mały zasięg. Myślałem, że będę w stanie ich dwóch. Czy jestem w stanie ich dwóch uderzyć za mniej, ale ich dwóch. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nawet taki dzwon jest przy tym. Pewnie jakoś mało obrażeń. No. Ale w sumie ja mam spore AOE, więc te wiedźmy dostały nieźle po twarzach. No zobaczymy, co z tego wyjdzie. Naprawdę nie mam zielonego pojęcia. No, mają małe szanse trafienia, ale to i tak jest dość niebezpieczne. W sumie oni we dwóch mogą ubić tego. Chyba ty bój tego. Chociaż nie, on będzie bił tego teraz, bo on ma mniej HP. Aha. Okej, jeszcze ten chybił. No, odcień to będzie tutaj właściwie MVP. <laughs> Okej, to mi się podoba. Dlatego lubię. Nie, Assassin to jest po prostu geniusz. Geniusz zła, ale tak całkiem na poważnie. Kumulacja po prostu. Ale znam, że się teraz nikogo nie sparaliżuje. <laughs> No nieźle, no. Wiecie, no, głupi ma szczęście, no. Dużo razy głupio potraciłem bohatera, to teraz coś mi się należy, co nie? Żeby dwa razy z rzędu całą drużynę sparaliżować. No. <laughs> O matko, wezwanie do broni to jest niezłe. No, Nautera, jak znalazł. Maść lecznicza? Ciekawe, na co mi się przyda. <laughs> Ojej, ale nie, bo oni nie są tak zdebufowani. Ale to co z tego. Masz maść, tutaj tak zrobimy, żebyś demona ty łapał. Ona będzie pierwsza. No własne. No to już widać stolicę. Dobra, odcień troszkę dostanie. Ty się teraz poczekaj, teraz już to zrobię troszeczkę lepiej. Nie no, lepiej, no to było dobrze, no. Tak go nikt nie trafił w końcu. Dmuchaj. Dobrze. No. Czy jest sens? Nie, no, muszę się wyleczyć. Bo masz. Zaraz, miałem dwa ruchy. Może by wystarczyło to leczenie. Nie, nie sądzę. Dobra, poczekam. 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 Up. I poczekam. Po prostu przeczekam całą turę, żeby on dostał obrażenia i teraz jeszcze raz uderzy.
My wszystkim. Dobra, ważne, że w jego chociaż. To w sumie dla mnie ważniejsze. To teraz nie, nie musi nawet... Oh, damn it. Jego. Pięknie. Masz, lecz się dalej. Wow, ale nie ma to jak ten. Nie trafić w sparaliżowanego wroga. To jest <laughs> smutne. Ale sparaliżować się udało. Najmniejsza szansa trafienia trafiła, że tak powiem. Dobra. Pięknie dużo expa zebrałem na tych wszystkich walkach. Szczęście troszkę się do mnie uśmiechnęło. W końcu. W próbach wielu. Mój przyjaciel. Co? Dobra, idźcie zabić to coś.
Smak cierpienia.
Ups. Nie wiem w sumie czemu nimi chodzę na te walki. Powinienem nimi ekspić tego widma, który wezmę do mojej armii, jeśli w ogóle wbiję następny level, o ile, jeśli to widmo w ogóle wskrzeszę. No chyba zaraz to zrobię. Aha, mamy dobra, upiorzycę, to już wiem, gdzie ty jesteś. Chodź tu. Trochę many śmierci szybciej. Tam coś jest. Nie wiem co, ale coś jest. Więc zaraz sprawdzimy. Tylko żeby ten ork mi tu nie wbiegł na twarz. To by bolało. A tu jest złodziej, ale nie wstawił mi żadnego szpiega. Okej. Chyba zabiliśmy mu dwóch najsilniejszych bohaterów, więc...
To osób.
To bez straty. Wow. Wow. To jest skarb. Ale żadnego artefaktu nadal nie mają. Trochę kiepsko. U, za daleko poszedłem. Dawaj. Ach, dobrze, bo tutaj są te lasy, więc skrócisz sobie drogę przez las. Łup. Ale ty nadal jesteś taki wkurzający, że trafić nie umiesz. Ja chcę ten sztandar jednak szans trafienia, bo po prostu... Tylko jakiś lepszy by się przydał, ale to 10% jest trochę marne takie. Możesz, wy. No widzicie, smok normalnie, on nie może. Ma zbyt dobrą umiejętność wysysania życia, więc nie może się wskrzesić, a czy wyleczyć. Przez to głupie... Ach, łuczniki biją. W odcienia mego nie mogę tak stracić, tak głupio odcienia. Tu jest skarb. Mogę tu koszmar wezwać, jak będę miał manę piekielną. A gdzie mana piekielna moja? Tutaj mam tylko jedną. Więc nie ma to zbyt dużo sensu. Bo w następnej turze tego nie zrobię. Ojejku, co ja robię?
Co? Mówiłeś coś? Spoko. Tak. Tam leczcie się trochę. Trochę pieniądza tutaj wydałem, ale to nie jest zmarnowany pieniądz. Już odkrył szpiega. Okej, no. Spoko. Nie, no ja w ogóle nie mam z tym żadnego problemu. Ty giniesz na dwa strzały od goblina, więc wolę, żebyś tu jednak... Poczekamy sobie turkę. O, jeszcze butów nie zmieniłem. Poczekamy sobie turkę w mieście. Potem się poleczymy, zmienię buty szybko. Przejdź sobie tędy. Co tutaj mamy? Złotko. Okej. Złotko można wziąć. Tutaj zaraz sprawdzimy te ruiny, chociaż strzelam, że jest tam coś super OP potężne nie do zabicia. Czy ktoś płacze? Czy mi się zdaje? Czy jakieś dziwne wycie jakiegoś idioty? Nie mam pojęcia, ale mogę rozbudować miasto dość tanio do trzeciego levelu, do piątego levelu w sensie. A to da mi lekką regenerację powiększoną. Ała, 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 to boli, weź tak nie rób więcej, proszę. Dziękuję. Właśnie, nie sprawdziłem w końcu, jakim jest mistrzem, ale strzelam, że wojownika. No. Ja tak myślałem.
Skoro taka twoja wola, skoro taka twoja wola.
Nie no, tutaj nośnik nie może stać z przodu akurat. Na trolla? Nie. Nie. Chociaż... Troszkę to jest dziwne, bo to trudna walka jednak jest. A wejdź tutaj, sprawdź za ile masz te akcje. Trochę słaba szansa. 30 na zamordowanie. Nie.
Skoro taka twoja wola.
Ale jak zmniejszyć obrażenia, to tak. Szans nie będę zmniejszał, bo to za drogie w porównaniu do efektu, ale obrażenia zmniejszyć można, bo to jest dość tanie i przydatne. Będę się po prostu bronił nośnikiem, bo jest szybszy, więc bez problemu. Tylko nie wiem, czy nie będzie w takim razie fokusował jego. Bardzo możliwe. Zrobiłem to tylko po to, żeby jego nie fokusował. O! Jak miło. Sparaliżuj tylko. O! Jak miło. I już przeżyjesz następny cios. Świetnie. Dobra.
Na wypadek chybienia odcienia. Mogę zrobić znowu obronę. A ty nie zabijesz. Zabijesz? Ej, miło. Level up. Świetnie. Ty zaraz. O, 10 HP więcej, 5 obrażeń więcej. To jest moc. Czarny pająk. Nie podtrujesz tutaj mnie. Ale może nie dziś. Dam sobie już tę szansę trafienia. Czyli chorążego. To jest 300, to jest 150. Elfy. Ty. Oj, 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 jak jeszcze jedne smoki wejdą w nią, to nie będzie zbyt miło. Chyba muszę zrobić to. Nie stać mnie. Za dużo śmierci piekielnej wydałem tam. Iść tutaj, czy nie iść tutaj? O, to jest pytanie. Obrażeń nie zmniejszą, on bije podobnie. Jest trochę wolniejszy. Nie wiem, czy on na śmierć nie jest odporny. Nie, nie sądzę. Może nie mogę nie mieć takiego farta. Dobra, ryzyk, fizyk. Wiadomo. Raz kozie śmierć. Uuu, ty jesteś level upnięty, to trochę łupiesz, masz więcej HP. Odporny. Tylko musi być ten paraliż chociaż jeden. Faktycznie. Dobra. Ładnie. Teraz ty się hilnij. Ładnie. Do poziomu, na którym przeżyjesz przerwanie paraliżu. Ops. No, jest dokładnie tak samo przebiega ta walka. O, jesteś przed. Nie, nie mogę. On ma niby taką inicjatywę jak on, ale nadal to jest zbyt niebezpieczne, żeby bić. No. Uła! Zaraz! Ej, ty tyle nie biłeś. Ej, panie! No nie, on chyba bił dokładnie 68, wiecie? Szkoda. Ale on level upuje teraz. Na pewno. I on, nieźle. On trochę expa. W sumie też niedługo level up. Ale ze smokiem śmierci to jest terroryzacja. Nie wiem, czy jest takie słowo.
Jakie masz życzenie, panie?
No dobra, to wskrzesimy się zaraz. Zaraz, czyli chyba w następnym odcinku. Cześć. Nie no, nie będę się tak żegnał chamsko z wami jak w poprzednim odcinku, bo to było w sumie, ten odcinek był jeden z lepszych nawet. Bardzo mi się spodobało to, jak nam poszło w tej walce tutaj. Paraliże po prostu były przegenialne. Więc ja się z wami żegnam. Możecie mnie lubić i nie lubić, możecie mnie subować i komentować i szerować, bo nie ma czegoś takiego. Ale możecie to robić, pokazać swym znajomym, że jestem głupi i mogę coś zrobić. To cześć.